Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że zacznę zbierać rzeczy, które chcę zabrać na urlop, a urlop zbliża się wielkimi krokami. A jak to w życiu, praca, obowiązki domowe, w tej gonitwie e, mogę o czymś zapomnieć, więc e, poprzynoszę, mm, może tutaj nawet na stole sobie pokładę te rzeczy, które myślę, że wezmę. Na spokojnie usiądę, zrobię sobie listę, które rzeczy będę ze sobą zabierała, jak telefony, takie wiecie, sprzęt elektroniczny, kosmetyki, nie kosmetyki, żebym miała wgląd, czy już mam w jednym miejscu to wszystko. I na pewno poprzynoszę na przykład ciuchów więcej niż potrzebuję, ale od razu pomyślę, w których na pewno rzeczach będę chodziła, w których nie i które mi się sprawdziły w ubiegłym roku na urlopie. A jeśli chodzi o urlop, zamówiłam pewien komplecik. Komplecik z firmy Moodee. Właśnie przyszedł, zdążyłam go otworzyć. Pięknie pachnie już na samym początku. E, przychodzi to zapakowane w ten sposób. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Bardzo pięknie. Tu jest karteczka o prześlicznym zapachu. Wiem, że um, Ewa Pachulska i jej mąż um, są w trakcie produkowania perfum. Myślę, że to nawet jeden z tych zapachów. No, podoba mi się. Um, Zamawiając ten komplet nie byłam pewna, jeśli chodzi o górę, bo tu są spodenki i taka bluzeczka z wyciętymi rękawami. Hmm. Powiem tak, na zdjęciu mi się bardzo to podobało. Jak to będzie wyglądać, zaraz zobaczymy razem. Podejrzewam, że, nawet nie podejrzewam, ja wiem, że zrobiłam błąd, że zamawiałam tą bluzkę, bo mogłam sobie zamówić w tym samym kolorze t-shirt. No ale trudno, nic się nie stało. Dobrze, otwieramy. Po prostu tą bluzkę oddam córce. Może najpierw wyjmę z tej folii, żeby nie szeleściło i zaraz do Was wracam. Już yy, wyjęłam z folii i możemy zaczynać dalej. Jeśli jeszcze chodzi o um, firmę Moodee, um, jak już wspomniałam, jest to firma Ewy Pachulskiej i jeszcze jednej Ewy. Przepraszam, nie pamiętam nazwiska. I um, no, Ewa Pachulska to jest znana youtuberka, na pewno większość z Was ją zna.
Ona zawsze powtarza, że stawiają w swojej firmie na jakość materiału, na wykonanie i patrząc tutaj na te akurat spodenki, no to muszę przyznać Wam szczerze, że wykonane są bardzo porządnie i materiał też jest fajny, dzianinowy, ale nie taki aż gruby. To jest taka ta dzianinka pętelkowa. Mają one tutaj taki haftowany nadruk. Jak ktoś nie lubi takich rzeczy na ubraniach, to powiem szczerze, że to się wcale nie rzuca. Także polecam. Mi chodziło o tego typu kiesz-, kieszonki, spodnie, spodenki z kieszonkami. Chcę po prostu czuć się wygodnie na urlopie. Jak pewnie zauważyliście, znowu kolor zielony. Podobał mi się grafitowy, ale niestety już był niedostępny. A jeśli chodzi o bluzeczkę, bluzeczka wygląda w ten sposób. No i jak sami widzicie, no raczej to nie jest dla mnie, no bo tutaj brzuszek widać, no dla jakiejś młodej dziewczyny na pewno, więc oddam to swojej córce. Tu jest taki mm, głębsze rozcięcie i tu akurat z tyłu jest taki mm, znaczek z ich firmą, nie ma haftu, ale to nie przeszkadza. Bardzo fajne, naprawdę jakość jest e, wspaniała. I postanowiłam, że zamówię sobie w tym kolorze do tych spodenek albo bluzę, znaczy nie, bluzę na pewno i jeszcze długie spodnie, bo no zadowolona jestem. Wybaczcie, że Wam się nie pokażę w tym komplecie, ale no ta bluzka to już dla mnie odpada, ale na pewno polecam dla innych. Warte y, swojej ceny, naprawdę. Także y, na pewno to nie jest pierwszy i ostatni zakup y, w ich sklepie. Będę tam zaglądać częściej. A ta karteczka naprawdę... O Jezu, fajny ten zapach, bardzo mi się podoba. Taki delikatny, kwiatowy, nie wiem jak to nazwać. No ale interesujące. Ciekawa jestem, kiedy wypuszczą e, te ich produkty. A jeśli jesteśmy przy otwieraniu paczek, e, to przyszła jeszcze do mnie e, paczka taka malutka z Temu. Zamówiłam okulary.
Spodobał mi się kształt, że są takie mm, duże, ale już od razu muszę Wam powiedzieć, że plastyk wygląda jak tani plastyk. Zaraz przymierzę, ale spodobał mi się kształt e, tych okularów. Lubię takie duże. Fajnie się tutaj trzymają, e, nie są za ciasne, nie są za luźne, więc na urlop na pewno je wezmę. Tak wiem, że tutaj nie ma takich filtrów, jak powinny być, że to szkodzi na nasz wzrok. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale po prostu chciałam sobie takie zamówić. Jak gdzieś dostanę lepszej jakości też tego formatu, to sobie zamówię inne. Do tego jeszcze przyszła tutaj taram tatam, oczywiście torebeczka. Czekajcie, wyjmę papiery. Torebka prezentuje się tak, proszę. E, jedyne, co mi się nie podoba, to tu jest, zobaczcie, mm, kółko takie plastikowe. No może być, aż tak się nie rzuca, ale wolałabym, żeby było również czarne. W środku są dwie takie kieszonki, może tak o Wam pokażę, po lewej i po drugiej stronie, ale nie są one y, zapinane na zamek. I zapięcie takie zatrzaskowe, takie jak ja to mówię, na taką mapę. Ym, no, może po prostu, wiecie co, chciałam taką mieć, żeby ona przylegała, była krótka, nieduża ta torebka i na ramieniu, ale nie chciałam z takich, wiecie, tych malutkich jak noszą, chciałam taką po prostu z, w innym kształcie, no i sobie taką zamówiłam. A dobrze, ona tak będzie tutaj się trzymała, nawet nie strach, że ktoś włoży rękę i coś ukradnie. No na urlop raczej jej nie wezmę, bo będę stawiała na takie torebki, żebym, żeby dużo miejsca mi nie zajmowało, a no nie, nie oszukujmy się, na plażę raczej z czymś takim nie pójdę, potrzebuję czegoś pakownego, lekkiego yy, i żeby mi to nie przeszkadzało. A na jakiś spacer, czy jakąś wędrówkę, czy coś, żeby pozwiedzać, to no taka torba raczej nie jest wskazana. Dobra, idę szukać rzeczy, które ym, chcę przygotować sobie do sortowania, do sprawdzania na urlop i widzimy się później. Słuchajcie, kilka rzeczy już przyniosłam, tak jak torba podręczna. Ona jest fajna, bo tu jest rozpinane dno i jeszcze można ją powiększyć o dobrych dziesięć centymetrów Także gdyby coś, jest więcej miejsca. Na pewno biorę ze sobą tą oto torbę, którą bra-, miałam w tamtym roku na plaży. Siateczkowa, mało miejsca zajmuje i dodatkowo ma tu w środku kieszonkę na zamek, także można pieniążki, e, słuchajcie, włożyć na jakieś lody, nie lody, takie jakieś tam przekąseczki jak potrzeba, nie trzeba całego portfela brać z dokumentami, e, przezorny zawsze ubezpieczony. To to na pewno e, biorę ze sobą. Wiecie, tak patrzę na tą torbę, o Jezu, no podoba mi się, no ale no bez przesady. No może niektórym się nie podoba, ale jak to mówią, nie każdemu musi się wszystko podobać, to co mi, ale ona ma coś w sobie, no ma coś w sobie. Hmm. Dobra, przeginam. Oprócz tego y, już przyniosłam sobie kapelusik. Y, muszę tylko podczepiać te, te kamyczki, bo wzięłam co było, ale te kamyczki jakoś mi nie odpowiadają. Mam jeszcze taki daszek i nie, się zastanawiam, czy również go nie wziąć, bo przyznam, że jak zwiążę włosy w, w kitkę, to nie zawsze mi z tą spinką moją um, tutaj pasuje ten kapelusz, a tak by było praktyczniej. No ale to jeszcze się zastanowię. O Jezus, jeszcze mi spadło. Dobra, zaraz Wam pokażę, jaki tutaj jest Armagedon. Jak na razie y, przyniosłam tyle rzeczy, jakieś stroje kąpielowe, spodenki, spódnice, y, jakieś sukienki na plażę. Y, no i oczywiście książka ta jedzie ze mną. Tu przyniosłam ym, takie masełko ym, przyspieszające opalanie. Jestem z tego naprawdę zadowolona. Robi robotę. Dla kogoś, kto się ciężko opala, no to ym, widać. Tu mam mm, olejek z S P F-em pięćdziesiąt. Przypomniało mi się, że w tamtym roku kupiłam z Eveline również um, rozświetlacz y, do ciała po opalaniu. A jeszcze y, znalazłam w swojej walizce, która była jeszcze nierozpakowana, mój zaginiony zegarek. Bardzo się cieszę, że go odnalazłam, bo była, myślałam, że go wywaliłam z opakowaniem, bo ja nie lubię trzymać oryginalnych opakowań, bo mi po prostu to zawala. I taki był plan, że wywalę to opakowanie. No a włożyłam zegarek do środka. Dzięki Bogu, że nie wywaliłam. A jeśli chodzi o ten y, samoopalacz, jeszcze nie wypróbowałam. Może zrobię to przed wyjazdem y, na urlop, bo aż wstyd będzie pokazać się na plaży. No wszyscy będą widzieli, że pierwszy dzień urlopowiczka przyjechała, bo biel widać y, normalnie jak z kosmosu. Mm, no zobaczę, no.
Jak to już kiedyś wspominałam, chciałabym, a boję się. Ja tu o strojach kąpielowych, a za oknem deszcz. No, pasuje jak e, świni siodło, nieważne. Ym, poprzynoszę jeszcze trochę rzeczy, które mi tam wpadną do głowy, że mogłabym wziąć. Zrobię sobie jakąś herbacinę, usiądę i na spokojnie w końcu napiszę tą listę, bo się przybieram już od godziny i do tej pory jeszcze tego nie zrobiłam. I wtedy zobaczę, czy coś jeszcze tutaj zapomniałam przynieść, żeby leżało i czekało, czy może coś mi wpadnie innego do głowy, żeby jeszcze ze sobą zabrać, a tak naprawdę co ze sobą wezmę. Finalnie nagram oddzielny vlog pakowanie, bo to jest takie tylko, słuchajcie, zbieranie do kupy. A więc nie przedłużam, żegnam się z Wami. Dziękuję za wytrwałość, o ile ktoś wytrwał do końca oglądania tego vloga. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć!